Och, jak one słodko śpią. Oczywiście, Kopciuszku, będę twoją przyjaciółką. Trzymaj się ode mnie z daleka, jesteś zaczarowany. Nie chcę odrabiać lekcji, mamo. Czekolada, mniam, mniam. O nie, okropny budzik. Daj jeszcze trochę pospać. Tylko 5 minut. Ojej, co to za zapach? Czy coś się pali? Co? Mój telefon! On płonie, co robić? Jak ja sobie poradzę bez telefonu? Czuję zapach spalenizny. Zapach spalenizny? Co tu się dzieje? Czy my się palimy? Dzień dobry, Mary. Ojej. Co się dzieje z moją ręką? Czuję moc wody. Wypróbujmy ją. Wow. Linda, widziałaś to? Mam moc wody. Co to takiego, rośliny? Tina, co ty wyprawiasz? Nie hałasujcie tak, chcę jeszcze pospać. Co się dzieje? Czemu jestem w pnączach? Ojej, to jakiś ogród botaniczny. Czy to ja zrobiłam? Moja ręka. Mamusiu, mam moc ziemi. Dziewczyny, chcę spać, co się dzieje? Tina, potrzebujesz pomocy? Szczerze mówiąc, tak. Ojej, co z moją ręką? Czuję moc powietrza. O, Grace, masz moc silnego powietrza, przestań! Już wystarczy! Prawie mnie stąd wywiało, dzięki. Tak, muszę popracować nad kontrolą. Dziewczyny, wstawajcie! Gratulujemy! Wszystkim udało się uwolnić swoje moce. Linda ma moc ognia, Grace powietrza, Mary moc wody, a Tina ziemi. Okej, dziewczyny, musicie się ogarnąć. Czarodziejki muszą wyglądać bez zarzutów. Od kogo zaczynamy? O, ja chcę być pierwsza. Mam pomysł, jak moc może mi pomóc. Po pierwsze, czarodziejki nie powinny nosić okularów. Już ich nie potrzebuję. Oj, mogłam najpierw znaleźć soczewki, a potem niszczyć okulary. O, znalazłam. Są. Dobra. Pozostało tylko je założyć. Brzmi łatwo. Okej, delikatnie. Udało się! Świat jest taki wyraźny i jasny. Jak moje siniaki pod oczami. Co może mi pomóc? O, właśnie, siła wody. Na pewno mi pomoże. Okej.
Gotowe. Nic tak nie odświeża twarzy jak żelowe płatki. Super. A teraz przywrócimy mojej skórze zdrowy wygląd. Pomoże mi w tym szczoteczka. No i pianka oczyszczająca. Nakładam piankę na szczoteczkę i zaczynam masować moją skórę twarzy. Tu i tu trochę. O, tutaj też troszkę trzeba. Świetnie. No i się myjemy. Wow, co za efekt. Pozbywam się płatków. Super! Czuję, jak moja skóra się cieszy. A co ja mogę ze sobą zrobić? Pryszcze to mój najgorszy wróg. Nie wiem, jak się ich pozbyć. Chociaż pamiętam, jak na biologii mówili mi o leczniczych właściwościach roślin. Mam przecież moc ziemi, mogę wyhodować rośliny, które chcę, wymieszać ich soki i uzyskać maseczkę przeciwtrądzikową. Nauka rządzi. Mam nadzieję, że z tymi wszystkimi owocami i warzywami mogę pozbyć się trądziku na zawsze. To było moje marzenie od wieków. Użyję winogrona, ogórka, cytryny i kiwi. Wszystko muszę pokroić, aby łatwiej było wydobyć z nich sok. Gotowe. A teraz mieszam to wszyściutko w moim małym blenderze. Gdybyśmy robili maseczki na twarz na chemii, lekcje byłyby ciekawsze. Mam nadzieję, że mi się uda. Dodaję wodę i mieszam. Jupi, to naprawdę działa! Okej, muszę tylko przygotować specjalną foremkę do wykonania maski. Wlewamy przygotowaną mieszankę, rozprowadzamy wszystko równomiernie, tak aby starczyło na całą twarz. No i czekamy. Zastygła. Szybko ściągamy okulary i nakładamy maskę na moją problematyczną skórę. Użyję też rollera. Wow, moja twarz promienieje. Nie mam pryszczy. Fuj, Tina zostawiła tu swoją maskę. A co ja mam na nosie? Czarne zaskórniki? Jak je usunąć? Mam przecież moc ognia. Dokładnie. Potrzebuję węgla drzewnego. Mówią, że pomaga. Gotowe. Teraz musimy zrobić z niego maskę. Kładziemy węgiel w moździerzu, aby zmielić go na pyłek. To łatwiejsze niż myślałam. Zostało jeszcze troszkę. Gotowe. A teraz potrzebuję gęstego kremu. Ten będzie idealny. Dodajemy trochę kremu do pyłu węglowego i wszystko dokładnie mieszamy, aż do uzyskania gładkiej konsystencji. Gotowe. Można nakładać.
Pokrywamy wszystkie czarne punkty i czekamy. Ale super. Ojej, co z moim uśmiechem? Dlaczego moje zęby są takie żółte? Wiem, potrzebuję pasty i szczoteczki do zębów. Jestem pewna, że to urządzenie mi pomoże. Już czuję, jak moje zęby stają się bielsze z sekundy na sekundę. O tak, są naprawdę bielutkie. Maska też zastygła. Można ściągać. Super, żadnych czarnych kropek. A ja wyglądam świetnie, chociaż chwila. Co z moją twarzą? Mam przecież moc powietrza, na bank mi pomoże. Zrobimy sobie malutki zimny peeling. Moja skóra jest taka gładka i piękna. Ojej, a co to za krzaki? Trzeba to naprawić. Mam tu troszkę pasty do depilacji. Zaraz pozbędziemy się wszystkich niechcianych włosków raz na zawsze. Nałożymy troszkę tutaj i czekamy. Oj, prawie zapomniałam o plastrze. Przykleję go do pasty, aby łatwiej było ją oderwać. Dobra, teraz trzeba użyć siły. To nie powinno być zbyt bolesne. To boli! Grace, uspokój się, zaraz odlecimy. Wow, jestem taka piękna. Dziewczyny, jesteście najładniejszymi czarodziejkami. Chcę zrobić mocny makijaż. Siło ognia, pomożesz mi?
Wow!
Super. Spróbujmy zrobić kilka ognistych strzałek. Ojej, nie mogę się napatrzeć. Dodajmy troszkę błyskotek. Mam moc ognia, muszę błyszczeć. Gotowe. Złoto zdecydowanie mi pasuje. Pozdrawiam wszystkich płomiennie. Niebieski zawsze pasował mi do oczu. Lifehacki zawsze pomagają, nawet w makijażu. Superanckie strzałki. Dodamy odrobinkę błyszczyku na moje usta. Super. Już wiem, mojemu makijażowi czegoś brakuje. Okej. Siło wody potrzebuje żelu. I dużo błyskotek. Mieszamy. I voilà! Wyszedł nam fajny żelowy brokat, który świetnie pasuje do mojego niebieskiego cienia do powiek. Wyglądam niesamowicie. Wszyscy będą się zachwycać moją urodą.
Zieleń podkreśla blask mojej skóry. Tak lepiej. Zdecydowanie czegoś mi brakuje. A, rzęs! Dodamy nieco gęstości moim naturalnym rzęsom. Wow, o wiele lepiej. Wpadłam na szalony pomysł. Jakie piękne stokrotki. Brakuje ich w moim makijażu. Patrzcie, mam piegi w kształcie stokrotek. Ostatnie pociągnięcie. Kolor tej szminki idealnie pasuje do zielonego cienia do powiek. Nie można mi się oprzeć. Wyruszam na podbój świata. Okej, a co ja mam zrobić? O, moc powietrza powinna mi pomóc. Chcę zwiewne, piękne strzałki. Wow, właśnie to miałam na myśli. To najlepsze strzałki, jakie kiedykolwiek miałam. Dodamy troszkę perełek. Są tak delikatne jak ja. Myślę, że wszystkim opadnie szczęka, gdy zobaczą mnie w nowej stylizacji. Ale jestem piękna. Skończyłam. Idziemy dalej. Wow, dziewczyny, jesteście oszałamiające. Każda jest wyjątkowa na swój sposób. I każda jest piękna. Moje włosy w ogóle mnie nie słuchają. Doskonale cię rozumiem. Walczyłam z nimi przez ostatnią godzinę. Żadna ze szczotek mi nie pomaga. Jestem zmęczona. O, mam pomysł. Moje włosy są okropne, ale moc powietrza na pewno pomoże mi to naprawić. Wow, świetna fryzura. Idealnie pasuje do mojego stylu. Jestem taka piękna. Wiem. Mam makijaż z perełkami, więc dodam je do włosów. To będzie fajny szczegół, na który każdy zwróci uwagę. Wygląda niesamowicie. Wow, co za kryształy! Właśnie tego mi brakowało. Włosy od razu wyglądają bardzo spektakularnie. Dodam jeszcze troszkę kryształków. Chcę błyszczeć jak księżniczka na balu. Kurczę, moje włosy są okropne po tej wichurze od Grace. O, siła ognia, pomożesz mi. Wow, to dopiero ognista fryzura. Te loki tak dobrze na mnie wyglądają. Wow, są czerwone. Zdecydowanie jestem ognistą dziewczyną. Niesamowite. Ta opaska dopełni mój ognisty look.
Kurczę, moje włosy trudno nawet rozczesać. Jak mam z nich zrobić fryzurę? Siło wody, jak zwykle jesteś, kiedy cię potrzebuję. Już nie mogę się doczekać, kiedy zobaczę rezultat. Wow, mokra stylizacja. Dodam kilka kokardek. Jestem ślicznotką. A wy patrzcie na Tinę. O, te kucyki zdecydowanie mi nie pasują. Ale mam fajny pomysł. Zakręcę loki. W końcu mam siłę ziemi, więc chcę mieć elegancką i spokojną fryzurę. O tak, właśnie to chcę widzieć na całej głowie. Moja fryzura będzie zdecydowanie najlepsza, zobaczycie. Jeszcze tylko troszkę. I... gotowe. Muszę je tylko ładnie ułożyć. Podepniemy włosy w ten sposób. Ale czegoś mi brakuje. Siło ziemi, potrzebuję twojej pomocy. Dodajmy coś żywego do moich włosów. O tak, o tym mówiłam. Jakie piękne i delikatne kwiaty. Tina, jesteś niesamowita. Mary bombowa. Linda, rozpalisz wszystkie serca. A ty, Grace, jesteś taka delikatna. Dziewczyny, zdecydowanie musicie zmienić te piżamy na jakieś fajniejsze stroje. O, już mam pomysł. Natknęłam się kiedyś w mojej szafie na oszałamiającą czerwoną sukienkę. Właśnie taką chcę. Ale wygląda troszkę zwyczajnie. Po co mi sukienka, skoro mogę zrobić spódniczkę i top? Super, ale czegoś mi brakuje. Wiem, muszę dodać troszkę ognia. Wow, no od razu lepiej. I ostatni akcent. Buty, ogniste kolczyki i wisiorek, aby wszyscy wiedzieli, że moim żywiołem jest ogień. Jestem gotowa. W co ja się ubiorę? Nic się nie nadaje. Mam pomysł. Zrobię własną sukienkę. Gotowe. Idealnie pasuje do mojego makijażu. Siło ziemi, możesz dokończyć ten look? Ojej, brakowało mi właśnie kwiatów. Dodamy jeszcze ładne kolczyki, wisiorek i różowe buty. No i co, wyglądam jak księżniczka ziemi? Myślę, że w 100%.
To wygląda tak zwyczajnie. O, przyszedł mi do głowy genialny pomysł. Moc wody pomoże mi stworzyć unikalny strój, którego na pewno nikt nie powtórzy. Chcę zrobić ze zwykłej białej koszulki bluzkę wodnej wróżki. Ale żeby to zrobić, muszę ją pokolorować. To bardzo proste. Trzeba skręcić koszulkę w węzeł, związać ją gumkami i zanurzyć w wybranym kolorze farby. W moim przypadku to niebieski. Oczywiście, to mój ulubiony kolor. Tylko spójrzcie, jak wspaniale mi to wyszło. Zakładamy jeszcze ładne buty, niebieskie kolczyki i wisiorek. Myślę, że wszystko wygląda super harmonijnie. Jaka ja jestem piękna. Postanowiłam, że nikt nie zrobi lepszej stylizacji niż ja sama. Uszyję własną sukienkę. Będzie całkowicie uosabiać moją zwiewność, lekkość i szykowność. Albo nie będzie. Coś mi nie wychodzi. No przecież mam moc powietrza. Ona zrozumie mnie w 100%. Wow, wyszło nawet lepiej niż mogłam sobie wyobrazić. Ta lekkość i zwiewność całkowicie opisuje mnie i moją cudowną moc powietrza. Jeszcze ostatnie dodatki. Wisiorek. I gotowe. Jestem cudowna. Wow, Tina, siła ziemi. Jesteś urocza. Linda, siła ognia, jesteś magiczna. Mary, moc wody, jesteś zachwycająca. Grace, moc powietrza, jesteś wspaniała. Dziewczyny, wyglądacie oszałamiająco. Chłopaki już szaleją na punkcie tych piękności. A pozostałe dziewczyny są zazdrosne. Tak, tak, nie wydaje wam się, to te same kujonki. A teraz są królowymi piękności. Dziewczyny, podbiłyście ich serca. Ale ślicznotki. Ej, za co? Dzień dobry, pani Moniko. Grace, dlaczego masz rękawiczki? Jesteśmy w szkole, nie na ulicy. Postanowiłaś złamać zasady. Kurczę, wpadłam. Chwileczkę. To globus na lekcję geografii. Tak? Naprawdę? A co my tu mamy? Znowu tort! Grace, nie naginaj mojej cierpliwości. A gdzie są wszyscy uczniowie? Lekcja zacznie się za 5 minut. I tak wejdę z tym tortem do klasy. Uda mi się. Grace, serio? Zejdź mi z oczu.
Co? Ogromne opakowanie gumy Hubba Bubba! To już przesada. Super, udało mi się odwrócić jej uwagę. Złapałam. Co? Grace znowu przyszła z tortem. Nie pozwolę jej wejść na zajęcia. To za karę, młoda damo. A, leci we mnie ogromna Hubba Bubba! To dopiero był cios. Grace, jeśli znowu przyszłaś z tortem, to wezwę twoich rodziców. Sprawdzę plecak. Nic nie ma. Same podręczniki. Okej, za 10. razem chyba mnie zrozumiałaś. Możesz wejść do klasy. Lekcja zaraz się zacznie. O tak, udało mi się! Nareszcie wniosłam do klasy smakołyk. Zaraz wam wszystko opowiem i pokażę. Zdecydowałam, że wniesienie jednego kawałka tortu to będzie za mało. Więc wniosłam ogromny tort. Gdzie go schowałam? Mój plecak to cały tort. Dacie wiarę? Co? Naprawdę udało ci się przemycić tort? Szacun! Tak, co prawda było kilka nieudanych prób, ale i tak udało mi się wykiwać nauczycielkę. Muszę spróbować. Jaki aromatyczny kawałek. Lili, częstuj się. O tak, co za pyszności. Daj mi proszę kawałek. No pewnie, trzymaj. Jaki dobry. Grace, super, że ci się udało. Dzięki, wiem. M&M's muszą mi jakoś pomóc na tej matmie. Stać. Wchodzenie do klasy z przekąskami jest surowo zabronione. Wkładamy wszystko do kosza i przechodzimy. Nie, nie, to przecież M&M'sy. Nie oddam za nic. Grace, nie bądź uparta. Aj! O nie, to moja paczka M&M'sów. To było okrutne, pani Moniko. Zasad trzeba przestrzegać. O, Quentin, jaki masz śliczny strój. Dzień dobry, mój drogi. Chwila. Co ty masz na głowie? Chciałeś przemycić napój gazowany. Jak mogłeś? Nie chcę tego słuchać. Przejdź do klasy i przygotuj się do lekcji. Pójdziesz do tablicy jako pierwszy. To następny. Dzień dobry, pani Moniko. Chwilka, najpierw sprawdzę cię pod kątem posiadania jedzenia. Proszę, to jest mój plecak. Ojej, to nie jest moje. Tak, tak, oczywiście. Opowiesz o tym w gabinecie dyrektora. Konfiskuję wszystkie słodycze.
Możesz iść na zajęcia. Tyle znaczków powiesiłam, a ich to nie obchodzi. Wszyscy już weszli? Wspaniale! Będę mogła sama zjeść wszystkie te słodycze! To będzie najlepszy dzień w moim życiu! Tu jest wszystko, co kocham. Mogę wręcz się kąpać w tej czekoladzie. Pani Moniko! Au! To nasza szansa! Zabierajcie słodycze! Szybciej, dziewczyny! Wspaniale! Tylko ciszej, żeby się nie obudziła. Chcę się podzielić gumą z resztą klasy. O, pani Monika tutaj jest. Pani Moniko, mogę przejść? Dopiero po kontroli. Jeśli masz słodycze, to lepiej się przyznaj. Wiem, że w twoich kieszeniach kryją się jakieś smakołyki. Zaraz wszystko znajdę. Aha, możesz przejść. Ale moje słodycze! Pani Monika na pewno wszystko mi zabierze. Ale wpadłam na fajny pomysł. Mogę zrobić kolorowe paznokcie z Hubby Bubby. To będzie wyglądać bardzo realistycznie i pani Monika na pewno mnie wpuści. Stać, kontrola. Sprawdzę wszystkie twoje kieszenie. Otwórz buzię, proszę. Pusto. Tutaj też pusto. Okej, chyba nic nie masz. Możesz wejść. Chwila. Co z twoimi paznokciami? To nowy manikir. Tak? Ja też mam nowy, spójrz. Dobrze, idź już, lekcja się zaczyna. O tak, udało się! Grace, luknij na mój nowy manikir. Piękny! To jest nie tylko piękne, ale i bardzo smaczne. Co? Jak to możliwe? Te paznokcie zrobiłam z gumy Hubba Bubba. Pani Monika nawet tego nie zauważyła. Pyszka. Nie mogę uwierzyć własnym oczom. Grace, co z tobą? No okej. Jaki zabawny filmik! Muszę go pokazać Quentinowi. Nie mogę, normalnie padnę! Uwielbiam ten kanał! Ojej, pani Monika już stoi obok klasy. A to znaczy, że nie dam rady przejść obok niej z czekoladą. Ale nie szkodzi, mam fajny pomysł. Zakamufluję czekoladę i będzie udawać telefon. Muszę tylko wydrukować naklejki i dać je na czekoladę. Właśnie tak. Genialne. Sprawdźmy, czy mój lifehack przejdzie.
Prawdziwy telefon ukryję tutaj. A czekoladowy chwycę tak, jakbym gadał z mamą. Tak, tak, mamo, już jestem w szkole. Dzień dobry, pani Moniko. Rozmawiam z mamą. A, w porządku, wchodź. Lekcja zaraz się zacznie. O tak, uwierzyła! Co to za dźwięk? Jamie, masz dwa telefony? Chyba ktoś mi tu ściemnia. Tak, tak, mam dwa telefony, a o co chodzi? Jeden jest stary, a drugi nowy. I matki też masz dwie. Już wszystko rozumiem. Wiem, że jeden z telefonów jest na bank jadalny, ale nie wiem, który dokładnie. Ten zabiorę. Chwilka, ten też jest mój. Do widzenia, pani Moniko. Zapomniałem zjeść obiad, więc zjem na zajęciach. A co tam się dzieje pod klasą? Ze smakołykami wstęp wzbroniony. Grace? W porządku, wejdź. Lili, z popcornem też nie wolno. Quentin, idziesz do klasy czy na stołówkę? Na stołówkę. Wpadłem na świetny pomysł. Ukryję moje przekąski w książce. W końcu do czegoś przydał mi się podręcznik do matmy. No to lecimy! Brawo, ja jestem taki sprytny. O, Lili, daj mi swoje okulary. Nic nie widzę. W okularach na pewno będę wyglądać mądrzej. Stop, Quentin. Ty i podręcznik do matematyki? To ciekawe. Bardzo zainteresowała mnie matma. Przechodź, zaraz to sprawdzimy na lekcji. Dziękuję, pani Moniko. Hurra, udało mi się! A teraz nareszcie mogę w spokoju coś zjeść. Jestem taki głodny. Zacznę od nuggetsów. O, ja też chcę! Jakie to jest pyszne! O rany, Quentin! Jesteś legendą! Udało ci się przemycić jedzenie obok groźnej pani Moniki. Wielkie dzięki. Nie jestem chciwusem, częstujcie się. W mojej szafce zawsze są zapasy mojej ulubionej Fanty. Uwielbiam ją. Ale nie wpuszczą mnie z nią do klasy. O, Lili, cześć moja droga. To moja ulubienica. Okej, trzeba zebrać siły i być poważnym. O, cześć Grace! Zaczęłam uczyć się chemii. To bardzo ciekawe. Wiesz, co się stanie, gdy zmiesza się tę probówkę z tą substancją? Wiesz? <laughs> Podrzuciłaś mi fajny pomysł. Ja? Co? Mogę to pożyczyć? Ale czekaj, ja chciałam zrobić eksperyment.
Okej. Najpierw trzeba pozbyć się tej całej chemii. Oj, jaka ohyda. Najważniejsze, żeby sprzątaczka się nie dowiedziała, że to ja zrobiłam. Okej. A teraz rozleję do probówek fantę o różnych smakach. Pani Monika nigdy się nie domyśli, że to zwykły napój. Dzień dobry, pani Moniko. Grace, czy ty też interesujesz się chemią? Imponujące, brawo! Dziękuję. Mogę iść do klasy? Czekaj, muszę ci coś pokazać. Chodź, siadaj. Będziesz w szoku, ale ja też uwielbiam chemię. Chociaż sama jestem nauczycielką fizyki i matematyki. Okej, przeprowadźmy razem ten eksperyment. Patrz. Wlewam tutaj zawartość probówek. Czegoś jeszcze brakuje. Grace, możesz podać mi tę pomarańczową probówkę? Pani Moniko, lepiej nie! I to będzie ostatni składnik. Jakaś dziwna reakcja. Aj! Nie powinno dojść do czegoś takiego. Moja buzia jest cała w sadzy. To pewnie nieudany eksperyment. Dobrze, przyznam się, to właściwie była Fanta. Do zobaczenia!